To jest Wieczór W T K. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Dobry wieczór. Teraz już czas na rozmowę z gościem Wieczoru W T K, a Państwa i moim gościem jest doktor Marcin Juwa z Kancelarii Śledczej. Dobry wieczór, panie doktorze.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
No, prezydent podpisał nowelę procedury karnej, a wprowadzane zmiany budzą sporo kontrowersji. I właśnie o tym dziś porozmawiamy z doktorem Marcinem Juwą z Kancelarii Śledczej. Panie doktorze, pierwsze pytanie. Kto jest autorem projektu nowelizacji i jakie jest uzasadnienie dla jego sporządzenia?
Propozycja zmian dotycząca zarówno kodeksu postępowania karnego, jak i kodeksu karnego pochodzi od posłów PiS. dwudziestego kwietnia nowela została przyjęta przez Sejm. Wcześniej zwrócono wnioski o mniejszości zmierzające do wprowadzenia zapisów. Założenia tak naprawdę mają dostosować polskie przepisy do dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady piętnastego marca dwa tysiące siedemnastego w sprawie zwalczania terroryzmu. Tak był ogólny pierwszy, pierwszy zamysł. Autorzy zmian nie ograniczyli się tylko implementowania przepisów Parlamentu do polskiego porządku prawnego, jak już wcześniej miało miejsce, przy okazji wprowadzili kilka dodatkowych istotnych zmian. No niestety w szczególności te zmiany dotyczą gwarancji procesowych.
Panie doktorze, a o jakich dokładnie zmianach mówimy?
O, pierwsza zmiana do, tak naprawdę dotyczy ograniczenia dostępu do akt postępowania karnego. Zgodnie z obecnie obowiązującym artykułem piątym sto pięćdziesiąt sześć, e, jeśli nie zachodzi potrzeba zabezpieczenia prawidłowego toku postępowania, e, nie ma najmniejszego problemu, żeby ten, ten dostęp do akt był swobodny. Znaczy, bez problemu dopuszcza się na przykład wgląd do akt osobom takim jak obrońca, pełnomocnikom, przedstawicielom ustawowym. Udostępnia się akta, umożliwia się sporządzanie odpisów, kopii, fotokopii. Tak, prawo to przysługuje stronom także po zakończeniu postępowania przygotowawczego. Tak, gdyby w tym zakresie nie było najmniejszego problemu. Za zgodą prokuratora również akta w toku postępowania przygotowawczego mogą być wyjątkowo w wypadkach udostępniane innym osobom. No i tutaj mamy pierwszy, pierwszą kontrowersję. W przyjętej noweli z pierwszego zdania w paragrafie piątym usunięty zostaje fragment o prawie do zapoznania się stron z aktami po zakończeniu postępowania. Dodany zostaje jednak paragraf, zgodnie z którym stosuje się odpowiednio do udostępniania akt zakończonego postępowania przygotowawczego. Czyli po pierwsze zmiana ta daje podstawę do uzależnienia udostępnienia akt na koniec postępowania od uznaniowej decyzji prowadzącego postępowanie. Do tej pory strony miały prawo otrzymać takie akta, na przykład w tak zwanej końcowej zaznamieniu z materiałami postępowania, nawet jeżeli w toku postępowania prokurator konsekwentnie odmawiał. No teraz już niestety nie będzie takiej opcji, czyli prokurator będzie musiał wyrazić zgodę lub nie, co niestety, ale No, bardzo mocno ograniczy prawo nam do zapoznawania się z materiałami. Taka zmiana też oznacza, że oskarżony czy pokrzywdzony będzie musiał się liczyć z tym, że w ciągu toku na przykład wieloletniego postępowania może nie mieć w ogóle możliwości dostępu do akt sprawy. Z aktami strony będą mogły się zapoznać dopiero z dniem przekazania materiału dowodowego wraz z aktem oskarżenia do sądu. No i po drugie, zgodnie z nowym brzmieniem tego artykułu, jeżeli ktoś będzie chciał zajrzeć do akt jakiegokolwiek postępowania, które zostało zakończone, na przykład, i tutaj ukłon w stronę dziennikarzy, to również będzie to uzależnione od arbitralnej decyzji organu ścigania. Czyli tak naprawdę, jak do tej pory do, do udostępnienia akt e, zakończonych postępowań przygotowawczych e, stosowano regulację ustawy o dostępie do informacji publicznej, e, to w uzasadnieniu stwierdzono, że niejednokrotne postępowanie akt w oparciu o przepisy tej ustawy prowadziło do ujawnienia informacji, które ujawniać zostać nie powinny. Celem nowelizacji miało być zatem zapobieżenie wyciekom danych wrażliwych. No, taka była, taki był zamysł. W efekcie jednak prowadzący postępowanie przygotowawcze może arbitralnie powoływać się na fakt, że zachodzi potrzeba zabezpieczenia tego prawidłowego toku. No i oczywiście odmówić dostępu do akt. W efekcie zatem zmiana ta stanie się narzędziem do tego, by dostępu praktycznie w ogóle nie było. Czyli tutaj dziennikarze nie będą mogli już swobodnie sobie do, dochodzić do materiałów, na przykład spraw, które niezbyt leżą na sercu organom ścigania czy władzy rządzącej, i będzie ucinać możliwość weryfikacji takiej przez dziennikarzy. Pakiet zmian nowelizacji oczywiście również tak naprawdę poprzez, poprzez przykrywkę covidową, tak naprawdę w okresie obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego, no tutaj wykorzystuje się to no, poprzez wprowadzanie dziwnych regulacji, które nie do końca są zrozumiałe. Autorzy uzasadniają, że, uzasadniają też, że ogłoszenie stanu epidemii z powodu koronawirusa wprowadzało szereg ograniczeń i to jest poniekąd przykrywka dla wprowadzenia tego typu rzeczy.
A jakie zmiany mają zostać wprowadzone w związku z implementowaniem dyrektywy parlamentu?
No, nowelizacja założenia ma dostosować polskie przepisy do unijnej dyrektywy zwalczającej, dotyczącej zwalczania terroryzmu, w tym poszczególnych zapewnienia cyberbezpieczeństwa. Zmiany wprowadzone w polskim prawie w związku z decyzją parlamentu są jednak znacznie dalej idące niż jest to wymagane. Są nawet głosy, że zmiany takie wprowadza, wprowadza Polska mogą być problemem w kontekście standardów unijnych, bo kwestia masowej inwigilacji obywateli w kontekście danych informatycznych jest już coraz większym zainteresowaniem unijnych organów. Zmiana też obejmuje artykuł dwieście osiemnaście K P K, dotyczy danych informatycznych i zabezpieczenia. I tak zgodnie z, z obecnym brzmieniem urzędy, instytucje, podmioty prowadzące działalność telekomunikacyjną obowiązane są niezwłocznie zabezpieczyć na żądanie sądu czy organu ścigania na czas określony, nie przekraczający dziewięćdziesiąt dni dane teleinformatyczne na urządzeniach zawieranych na nośnikach lub w systemie informatycznym. No, nowelizacja zakłada znacznie szersze spojrzenie na ten artykuł. I tak paragraf pierwszy ma brzmieć na przykład urzędy, instytucje, podmioty prowadzące działalność telekomunikacyjną, czyli tu będziemy mieli coraz szerszy, coraz dalej idący e, dającą możliwość inwigilacji, więc to też nie będzie tak całkiem dla nas obojętne. Ustawa rozszerza też instytucję zabezpieczenia na treści publikowane udostępnianie drogą elektroniczną, na przykład fora internetowe, katalog podmiotów zobowiązanych do wykonywania żądania sądu o prokuratora i zabezpieczenie treści o administratora tych treści. To znaczy głównie chodzi tutaj o to, że ustawa, która przeszła, tak naprawdę daje potężne pole do blokowania i możliwości dziennikarskich, i możliwości pełnomocników czy obrońców, i dostępu do akt, i dostępu do, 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 do różnych informacji, które są dla nas istotne, i do weryfikacji, czy tak naprawdę rządzący mają coś do ukrycia, czy nie mają nic do ukrycia. I tutaj no, chyba nam się robi trochę taka, takie przymykanie drzwi, przymykanie nam i ucinanie nam możliwości weryfikacji władzy rządzącej. I chyba to niestety do tego zmierza.
Dziękuję, panie doktorze, że po raz kolejny nam pan przybliża meandry prawa. Dzisiaj także kolejny bardzo ważny temat poruszony. Pan doktor Marcin Juwa z Kancelarii Śledczej był państwa i moim gościem. Dziękuję pięknie, panie doktorze, za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
A ja państwu bardzo dziękuję za obecność, za to, że byliście państwo razem z nami. Proszę, nie zmieniajcie państwo kanału, bądźcie razem z nami. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Wieczór W T K cały czas trwa.